Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z przepięknej łąki gdzieś w Gdyni. I tak sobie myślę, że tak wiele mamy punktów widzenia na temat tego, jak powinniśmy żyć, czym kierować się w życiu, co robić, bo przecież jest poniedziałek, większość ludzi jest w pracy, no bo przecież trzeba chodzić do pracy, być gdzieś zatrudnionym, żeby zarobić pieniądze, które pozwolą nam utrzymać się, kupić jedzenie <laughs> oraz jakoś żyć. Mniej lub bardziej dostatnio. Pieniądze zaspokajają nasze potrzeby, za nie płacimy przecież rachunki, czynsze i tak dalej. Dzięki nim mamy gdzie mieszkać. Ale tak sobie myślę, że tak bardzo się w tym wszystkim zapętliliśmy, co powinniśmy, a co nie, że ktoś wymyślił coś takiego jak pieniądz i umówił się z innymi, że on ma taką wartość i teraz poprzez te pieniądze będziemy ustanawiać wartość wszystkiego. To tak jakbyśmy... O, jaki pająk! <laughs> Paskudny mnie tu odwiedził. Piękny, tak, piękny, ale idź już stąd sobie. I tak pomyślmy o tym, że jakby ktoś wymyślił, że można się zamieniać za muszelki albo za kamienie, to jakby to było. A jakby to było, gdybyśmy zupełnie odrzucili to, czym ten system się kieruje, czyli właśnie ten system monetarny, gdybyśmy bardziej zaufali sobie i nauczyli się żyć w świadomości z własnymi ciałami, z własną duszą, to okazałoby się, że cały ten świat, który jest oparty na tych różnych systemach, on jest tak złudny, jest nieprawdziwy i jest fałszywy. I kiedy zaczynamy właśnie budzić się do tej świadomości, właśnie zaczynamy zauważać nas, bo w nas jest wszystko zapisane, w nas jest wiedzenie, ogromne wiedzenie, niesamowite, przepiękne, które jest uśpione właśnie przez ten system, żebyśmy nie pamiętali, kim jesteśmy, żebyśmy nie pamiętali, że mamy zdolności do samouzdrawiania, bo każde ciało ma takie zdolności do samouzdrawiania. Ale gdzieś jesteśmy w konflikcie i ciało choruje, bo każda choroba, każdy ból ciała, coś, co przyjmujemy jako ból, to jest utwierdzenie tego, że to jest konflikt. To jest konflikt, w którym my żyjemy, jakaś niezgoda naszego ciała na coś i kiedy zdamy sobie sprawę, że można inaczej, że można właśnie zacząć żyć w zgodzie z samym sobą, kiedy wsłuchujemy się w nas, a jak się wsłuchać, bo to też, zobaczcie, mamy tyle zagłuszaczy, mamy telewizor, mamy radio, ciągle są tam naparzane jakieś informacje, które mają za zadanie oddalić nas samych od nas samych. I kiedy zaczęłam, właśnie zrezygnowałam z oglądania telewizji, kiedy zrezygnowałam ze słuchania radia, kiedy więcej czasu zaczęłam przebywać w ciszy i nawet przestałam słuchać muzyki, a więcej zaczęłam spędzać czasu w naturze, to nagle do głosu dopuściłam moje ciało i zaczęłam słuchać go. I to jest takie niesamowite, bo tak wiele rzeczy tam jest do odkrycia, z których sobie nie zdajemy w ogóle sprawy. I jak wiele możemy z nim kreować i poprzez nie kreować i poprzez to ciało przyciągać jeszcze więcej. W najbliższą niedzielę 28 maja odbędzie się druga część warsztatów Jak pokochać siebie na zawsze. Nie ma możliwości dołączenia do niego, ale to jest możliwe, żeby zrobić taką kolejną edycję, jeśli ktoś miałby ochotę. Dajcie znać, ja chętnie zrobię takie warsztaty jeszcze raz. Natomiast co piękne, to też tak nas otwiera, to są sesje Access Bars, które mają za zadanie właśnie wymazać w nas te punkty widzenia, poprzez które kierujemy się w życiu, bo te punkty widzenia, one nie są w ogóle nasze. Przyjęliśmy ich jako swoje i tak naprawdę nie możemy się w pełni rozwinąć swojego własnego potencjału w tym życiu, bo nie możemy postępować w zgodzie z samym sobą, tylko przyjęliśmy, że należy robić to tak, taką szkołę skończyć, że należy być kimś i mieć jakiś status społeczny, albo jakiś tytuł naukowy, albo piastować jakieś stanowisko, bo wtedy utwierdzimy siebie i innych w przekonaniu, że jesteśmy tacy solidni i że jesteśmy tacy ważni, a tak naprawdę to jest czynnik zewnętrzny i nie pytamy sami siebie i swojego ciała, czy my rzeczywiście, czy to da nam szczęście, czy my w tym będziemy w pełni żyć, w pełni świadomie, czy to nam wykreuje w ogóle więcej. Może wykreuje nam jakiś prestiż na parę lat, ale jak zgodzimy się, żeby pełnić jakąś rolę do końca życia, to tak naprawdę być może nie możemy rozwinąć naszej duszy w pełni do tego, żeby ewoluowała dalej i dalej, bo w każdym momencie możemy zmienić kierunek naszego życia, bycia, wykonywania różnych czynności, naszej pracy. Tak naprawdę życie jest cały czas rozwojem, cały czas ewoluuje, cały, cały czas transformuje. I tak naprawdę w pełni możemy być sobą, kiedy zapytamy swojego ciała, gdzie chce być, co chce robić, jak chce to robić i czy to, co wykonujemy teraz, to jest nasza prawda, czy może jednak nie. I słuchałam wczoraj takiego wykładu z konferencji o tym, że mamy teraz epidemię świadomości. Wow, to jest takie niezwykłe, bo to jest przebudzenie ludzkości do czegoś pięknego. I nagle okaże się, że politycy nie są potrzebni, że jednostka monetarna wcale nie da nam szczęścia, jeśli będziemy gromadzić jej więcej i więcej, że tak naprawdę szczęście i całe bogactwo to jest w nas, w środku, nie na zewnątrz i że to szczęście jest w środku, a nie kupimy go mając lepszy samochód i więcej pieniędzy lub gromadząc różne rzeczy, różne bogactwa, bo wiele osób gromadzi środki, gromadzi pieniądze, gromadzi dobra materialne i luksusowe, a tak naprawdę w tym życiu czują ogromną pustkę. I co to nam też pokazuje, że to nie zdaje egzaminu, że byliśmy tym mamieni przez wiele, wiele, wiele lat. I nareszcie teraz możemy zapytać, co jest moją prawdą i według tej prawdy się kierować w życiu. Że coś, co robiłam przez ostatnie parę lat, co dawało mi niezwykłą radość, którą dzieliłam się przez wiele, wiele lat z mnóstwem ludzi. Być może zakończyła się teraz moja droga, albo niedługo się zakończy i pójdę w inną stronę, bo co jest jeszcze możliwe, o czym nie wiem. Jakie drogi się przede mną otworzą, jakie wspaniałe możliwości do tego, żeby kreować jeszcze więcej pięknych rzeczy i jeszcze więcej ludzi obudzić do świadomości. Za każdą taką osobę jestem niezwykle wdzięczna, bo każdy z nas, który wibruje wyżej, stwarza niezwykłe możliwości przemiany dla tej ziemi, dla całej planety, bo wszyscy jesteśmy połączeni. I to jest w tym piękne, że tak naprawdę zdajesz sobie sprawę, że nie robisz tego dla siebie, dla swojej wygody, prestiżu jakiegoś albo jakiejś chwały takiej karmionej przez ego, tylko że właśnie przez to, że jesteśmy wszyscy połączeni, to robimy to dlatego, żeby ja wzrastam, i kiedy ja wzrastam, inni wzrastają. I to jest najpiękniejsza rzecz. I kiedy będziemy świadomie to robić, a co możemy zrobić? Już same sesje Access Bars uwalniają od tych poglądów, takich przekonań i punktów widzenia, na które serdecznie Was zapraszam do tego, żeby robić barsy, poznać je i wykonywać je na sobie i wymieniać się z innymi praktykami, bo one są niezwykle uwalniające i poszerzające tak naprawdę naszą przestrzeń jako istnienia. Nie jako ciała, tylko ciała, bo jesteśmy znacznie czymś więcej i to pozwala właśnie odkryć to, kim jesteśmy w życiu. A jesteśmy nieograniczonym istnieniem, które może kreować niesamowite rzeczy. Do tego Was zapraszam. 3 czerwca kolejny kurs Access Bars w Sopocie tym razem. I już nie mogę się doczekać, bo im więcej osób zechce sięgnąć po te narzędzia, tym będzie lżejsza energia tutaj, nawet w naszej Polsce. Tutaj czuć tą energię, że ona się zmienia, ona transformuje i to jest cudowne. I zachęcam Was do dołączenia do tej transformacji, do wzrastania, do odkrywania siebie jako niesamowitego potencjału, do kreowania zupełnie nowej rzeczywistości na tej planecie. Ucałowuję i ściskam Was mocno. Cześć.